Nazywam się Karolina i w wieku trzydziestu siedmiu lat wydawało mi się, że mam wszystko pod kontrolą. Pracowałam jako starsza kierowniczka projektów w Nowak Investment Group, jednej z największych firm finansowych w Warszawie. Po ośmiu latach wspinania się po szczeblach korporacyjnej drabiny, w końcu dostałam prowadzenie największych klientów, tych przynoszących firmie milionowe zyski. Moja ciężka praca się opłaciła. Rok temu udało mi się kupić wymarzone mieszkanie w prestiżowym kompleksie apartamenty nad Wisłą. Dwa pokoje z oknami od podłogi do sufitu i widokiem na panoramę miasta. Każda zarwana noc w biurze nagle wydała się warta zachodu. Sześć miesięcy później dodałam do listy moich osiągnięć nowego Mercedesa. Nie był może przesadnie luksusowy, ale wystarczająco elegancki, by wywoływać uśmiech za każdym razem, gdy siadałam za kierownicą. Poprawiająca się sytuacja finansowa sprawiła, że rodzina zaczęła coraz częściej mnie prosić o pomoc. Karolina. Kochanie, powiedziała moja mama podczas jednej z naszych niedzielnych kolacji. Z tatą mamy problem ze spłatą kredytu hipotecznego. Raty wciąż rosną, a wiesz, że jego kręgosłup coraz bardziej mu dokucza. Nie mogłam im odmówić. Wychowali mnie, poświęcali się dla mnie, więc przejęłam spłatę ich kredytu, a wkrótce zaczęłam też opłacać rachunki za media. Moja młodsza siostra Monika również potrzebowała pomocy. Miała dwadzieścia dziewięć lat. Pracowała jako graficzka w niewielkiej agencji, ale ledwo starczało jej na opłaty. Wiem, że to głupio brzmi, powiedziała kiedyś przy obiedzie, ale z Kubą ciężko wiążemy koniec z końcem. To mieszkanie jest dla nas idealne, ale czynsz jest wyższy niż możemy unieść. Zaczęłam więc opłacać czynsz za Monikę i Kubę. Była to spora kwota, ale moja pensja i premie pozwalały na taki wydatek. Życie toczyło się w miarę spokojnie. W tygodniu praca, w weekendy odpoczynek albo nadrabianie spraw służbowych, a co drugą niedzielę rodzinny obiad. W domu rodziców na obrzeżach Warszawy, gdzie dorastałam. Mama gotowała wtedy swoją słynną pieczeń. Tata opowiadał najnowsze plotki z okolicy, a Monika prezentowała swoje świeże projekty graficzne. Było przewidywalnie, bezpiecznie i dobrze mi z tym. Wszystko zmieniło się podczas mojego wyjazdu do Kostaryki. Miał to być dwutygodniowy urlop, by się oderwać i naładować baterię. Ostatnio pracowałam nad wielkim projektem fuzji i czułam, że potrzebuję chwili oddechu. Białe plaże, tropikalne drinki i żadnych maili. Taki był plan. Nie planowałam natomiast poznać Michała. Spotkałam go drugiego wieczoru w hotelowym barze. Czy to miejsce jest wolne? Zapytał, wskazując na pusty stołek obok mnie. Był wysoki, włosy miał przypruszone siwizną na skroniach, a wokół oczu drobne zmarszczki od uśmiechu. Nie był to typ filmowego amanta, raczej ktoś, przy kim po prostu czuło się swobodnie.
Proszę, siadaj, odpowiedziałam. Jedno piwo zamieniło się w kilka kolejnych, a my rozmawialiśmy o wszystkim i o niczym. O pracy. On był architektem. Miastach, z których pochodzimy, on mieszkał w Seattle, ulubionych książkach. Skończyło się spacerem po plaży pod gwiazdami. Przez następne dwa tygodnie niemal się nie rozstawaliśmy. Wspólnie zwiedzaliśmy tropikalny las, nurkowaliśmy w krystalicznie czystej wodzie. Wieczorami piliśmy za dużo wina przy kolacji, a noce spędzaliśmy w moim pokoju. Nie było to wielkie uczucie, raczej dorosła relacja dwojga ludzi, którzy cieszyli się swoją obecnością, wiedząc, że wszystko skończy się wraz z wakacjami. Pożegnaliśmy się ostatniego dnia z pocałunkiem i rozjechaliśmy w swoje strony. Po powrocie do Warszawy rzuciłam się znów w wir pracy, próbując nie myśleć za bardzo o tym, co wydarzyło się w Kostaryce. Jednak trzy tygodnie później zaczęłam mieć poranne mdłości. Najpierw obwiniałam stres, ale gdy spóźnił mi się okres, w głowie zakiełkowała inna myśl. Kupiłam test ciążowy w drodze z biura. Ręce trzęsły mi się, kiedy czekałam na wynik w łazience. Dwie kreski. Zrobiłam kolejny test następnego ranka. To samo. W wieku trzydziestu siedmiu lat byłam w nieplanowanej ciąży z mężczyzną, którego nazwiska nie znałam. To nie tak miało wyglądać moje życie. Zawsze byłam odpowiedzialna, zorganizowana, wszystko planowałam. A tu taki scenariusz. Kilka dni chodziłam jak w transie, w pracy funkcjonowałam mechanicznie, myśląc bez przerwy o tym, co powinnam zrobić. Przerwanie ciąży? To byłaby racjonalna opcja. Próba znalezienia Michała? Nie miałam pojęcia, jak się do tego zabrać. Nie miałam jego numeru telefonu ani adresu. Albo mogłam wychować to dziecko sama. W miarę jak opadał pierwszy szok, czułam coraz mocniej, że chcę być matką. Byłam niezależna finansowo, miałam dobrą pracę, ładne mieszkanie. Długo nie myślałam o macierzyństwie, ale nagle zrozumiałam, że nie chcę rezygnować z tej niespodziewanej szansy. Na kolejnym niedzielnym obiedzie u rodziców postanowiłam, że im powiem. Jechałam do nich z duszą na ramieniu, układając sobie w głowie, jak to przekazać. Masz trzydzieści siedem lat, świetną pracę i możesz wychować dziecko samodzielnie. Powtarzałam w myślach, ale i tak serce waliło mi jak oszalałe. Mama przywitała mnie w drzwiach z uśmiechem. Spóźniłaś się, obiad prawie gotowy. Zasiedliśmy do stołu, rozmawiając o pracy, pogodzie i sąsiadach. Praktycznie nie tknęłam jedzenia, czekając na odpowiedni moment. W końcu, kiedy mama przyniosła ciasto, wzięłam głęboki oddech. Muszę wam coś powiedzieć. Zaczęłam, starając się, by głos mi się nie załamał. Jestem w ciąży, w siódmym tygodniu. Zapadła cisza, jak makiem zasiał.
Mama wypuściła łyżeczkę z ręki, tata zastygł z filiżanką kawy w powietrzu, a Monika otworzyła szeroko oczy. Kto jest ojcem? Zapytała Monika. Opowiedziałam im o Kostaryce, o Michale, o tym, że oboje nie planowaliśmy niczego na dłużej i nawet nie wymieniliśmy kontaktów. Czyli jakiś przygodny facet cię zapłodnił i zniknął? Rzuciła Monika z wyraźną dezaprobatą w głosie. Nie zniknął. Po prostu ustaliliśmy, że to będzie tylko wakacyjna znajomość. Odparłam spokojnie. Karolina, wtrąciła mama ostrożnie, rozważałaś swoje możliwości? Wiedziałam, że pyta o aborcję. Myślałam o tym, ale zdecydowałam, że chcę urodzić. Tata, milczący dotąd, pokręcił głową. Pomyśl, co robisz. Masz trzydzieści siedem lat, jesteś sama, masz wymagającą pracę. To nie jest pora na dziecko, zwłaszcza w takich okolicznościach. Tata ma rację, poparła go mama. Lepiej pozbyć się problemu, zanim się zrobi poważnie. Jesteś coraz starsza, a ciąża w twoim wieku to ryzyko. Wpatrywałam się w nich zszokowana. Spodziewałam się pytań, troski czy nawet rozczarowania, ale nie takiej reakcji na samym wstępie. A co z historią medyczną ojca? Wtrąciła Monika. Nie wiesz, czy nie ma chorób genetycznych, a co jeśli dziecko będzie miało jakieś wady? Dziecko, podkreśliłam każde słowo, będzie zdrowe. Nie możesz tego wiedzieć, mama nie ustępowała. Bądź rozsądna. Wiesz, jak bardzo to wszystko skomplikuje ci życie? Plany się zmieniają, odpowiedziałam. Z rosnącą złością. Myślałam, że mnie wesprzecie. To nie w porządku tak mówić, oburzyła się mama. Martwimy się o ciebie. Nie, martwicie się o siebie, przerwałam ostro, czując, że zaraz wybuchnę. Zostanę matką, z waszym wsparciem albo bez niego. Jeśli nie możecie tego zaakceptować, to lepiej, żebym się odsunęła. Nie przesadzaj, burknął tata. Usiądź, porozmawiamy spokojnie. Nie ma o czym. Podjęłam decyzję. Wstałam i ruszyłam do wyjścia. Zawsze mi mówiliście, że rodzina trzyma się razem bez względu na wszystko. Najwyraźniej się pomyliłam. Wyszłam, nawet nie oglądając się za siebie. Łzy przesłaniały mi widok, gdy prowadziłam samochód do swojego mieszkania. Powtarzałam sobie, że zadzwonią, kiedy ochłoną. W końcu to moi rodzice i moja siostra. Kiedy rano zadzwonił telefon, zobaczyłam na wyświetlaczu imię mama. Odebrałam, choć byłam pełna obaw. Karolina, kochanie, w głosie mamy słyszałam coś na kształt skruchy. Przepraszam za wczoraj, po prostu byliśmy w szoku. Chciałaś, żebym usunęła ciążę, przypomniałam z goryczą. Martwiliśmy się tyle, ale masz rację, to twoja sprawa. Zapomnijmy o tym i idźmy dalej. Milczałam chwilę, potem westchnęłam. Dobrze, mamo, to widzimy się na niedzielnym obiedzie? Tak, przyjadę. Kolejne tygodnie były trudne. Mdłości dopadały mnie nie tylko rano. Czułam się fatalnie.
Przez cały dzień. Po dwóch tygodniach męki w biurze szef wezwał mnie na rozmowę. Karolina, niepokoi mnie, co się z tobą dzieje. Jesteś nieobecna, przygaszona. Nie planowałam mówić o ciąży w pracy tak wcześnie, ale w spojrzeniu mojego przełożonego, pana Romana, widziałam autentyczną troskę. Przyznałam więc, w jakiej jestem sytuacji. Rozumiem, powiedział. To w takim razie gratulacje? Tylko musisz o siebie zadbać. Może weźmiesz trochę wolnego. Nie mogę. Projekty, klienci. Projekty nie uciekną. Weź choćby bezpłatny urlop. Odpocznij. W końcu się zgodziłam. Miałam oszczędności, stać mnie było na parę miesięcy bez pensji. W tym czasie mama i Monika zaczęły bywać u mnie częściej, zwykle z jakąś zupą czy zakupami, ale w ich zachowaniu stale wyczuwałam pewien dystans. Nadal tak cię męczą mdłości? Wzdychała mama, poprawiając mi poduszkę. Ach, gdybyś posłuchała, nie musiałabyś tego przechodzić. Będzie warto, odpowiadałam uparcie. Monika mówiła wprost. Nie mam pojęcia, jak ty sobie poradzisz sama. Przecież dzieci są takie kosztowne. Odkładam pieniądze od lat, przypominałam jej. Wystarczy na urlop macierzyński i jeszcze zostanie. Pewnego popołudnia, gdy mama przygotowywała herbatę w mojej kuchni, znów ostrożnie nawiązała do finansów. Karolina, tata i ja zastanawialiśmy się, co z najbliższą ratą kredytu. Wszystko opłacone przelewem automatycznym. Nadal wam pomagam. Ulga mamy była namacalna. O, dobrze. I jeszcze czynsz Moniki? Też? Mówiłam już, że wszystko mam zaplanowane. Odparłam, czując lekkie ukłucie żalu, czy bardziej troszczą się o mnie, czy o swoje rachunki. Ale natychmiast odpędziłam tę myśl. To przecież rodzina, na pewno się o mnie martwią. Ciąża ciągnęła się powoli, przechodząc z jednych niedogodności w kolejne. Mdłości ustąpiły, za to zaczęły się bóle pleców, puchnące nogi i ciągłe zmęczenie. A jednak każde badanie U S G i każdy delikatny ruch dziecka w brzuchu umacniały mnie w przekonaniu, że dokonałam właściwego wyboru. To chłopiec, oznajmiła lekarka podczas badania w dwudziestym tygodniu ciąży. Syn. Będę mieć syna. Na to badanie zabrałam Monikę, licząc, że może się ucieszy i zmieni nieco nastawienie. Patrzyła na monitor, ale trudno było odczytać, co myśli. Super, mruknęła. A rozmawiałaś już z kadrami, ile ci przysługuje urlopu macierzyńskiego? Spytała, jakby chciała zmienić niewygodny temat. Chyba bardziej interesowało ją, jak to wpłynie na moje zarobki, a co za tym idzie, na wsparcie finansowe, którego udzielałam rodzinie.
Zgodnie z prawem mam szansę na rok zasiłku, ale pewnie wezmę krócej, bo chcę pracować częściowo zdalnie. Nie martw się, dalej dam radę pomóc z twoim czynszem. Wyglądała na zażenowaną. Nie o to mi chodziło, ale obie wiedziałyśmy, że właśnie o to. Z czasem zabrałam się za przygotowywanie pokoju dla dziecka. Drugi pokój w mieszkaniu pomalowałam na jasno-niebiesko. Wstawiłam białe łóżeczko i fotel bujany przy oknie, z którego rozciągał się widok na Warszawę. Wieczorami siadałam tam, głaszcząc brzuch i mówiąc do syna: będziemy sami. Skarbie, ale damy radę. Poród zaczął się dwa tygodnie przed wyznaczonym terminem, w środku dnia. Wezwałam taksówkę, a w drodze do szpitala napisałam es em es-a do rodziny. Zaczęło się, jestem w szpitalu na Szaserów. Mama przyjechała pierwsza, potem tata i Monika. Czekali na korytarzu, co jakiś czas pytając w wiadomościach jak postępy. Nikt nie zaproponował, że wejdzie do sali, by mi towarzyszyć. Po szesnastu bolesnych godzinach urodził się mój syn. Cały czerwony, krzyczący w niebogłosy. Waży trzy i dwa kilograma, oznajmiła położna. Zdrowy chłopak, jest idealny, wyszeptałam ze łzami w oczach. Nazwałam go Igor Michał Michalski. Na drugie imię dałam mu Michał, po ojcu, którego przecież nigdy nie będzie znać. Rodzina weszła do sali parę godzin później. Byli oszczędni w okazywaniu uczuć. Mama wzięła Igora na chwilę, wspominając, że ma mój nos. Tata stał z boku, wyraźnie niepewny przy noworodku, a Monika zrobiła jedynie kilka zdjęć na Instagrama i zaczęła narzekać na drogi parking przy szpitalu. Po niespełna dwudziestu minutach wymówili się zmęczeniem i wyszli. Spojrzałam na śpiącego Igora i obiecałam. Pokażemy im, jaki jesteś wspaniały. Pierwsze tygodnie macierzyństwa były chaotyczne i przepełnione lękiem. Stale brakowało mi snu, ciągle zmieniałam pieluchy, bałam się, że coś zrobię źle. A jednocześnie doznawałam chwil czystej radości. Igor uśmiechający się po raz pierwszy, zaciskający swoją malutką rączkę na moim palcu, czy zasypiający w moich ramionach. Mama zaglądała od czasu do czasu, ale nigdy nie mogła zostać z Igorem nawet na chwilę. Bolą mnie stawy, tłumaczyła się, gdy prosiłam ją, bym mogła się choćby wykąpać w spokoju. Nie chcę, żeby mi się wymsknął z rąk. Mam dziś spotkanie klubu książki, nie mogę zostać dłużej. I tak w kółko. Po sześciu tygodniach tego samotnego zmagania się z nocnym wstawaniem i karmieniem zapytałam wprost: mamo, błagam, potrzebuję pomocy. Nie spałam dłużej niż trzy godziny ciągiem od porodu. Wyglądała na zakłopotaną. Karolina, jesteśmy z tatą za starzy na opiekę nad małym dzieckiem. Wychowaliśmy już was, a teraz potrzebujemy spokoju. Może zatrudnij nianię, przecież cię stać. I znów słyszałam ten ton. Wszystko załatwisz pieniędzmi. Tym samym pieniędzmi, którymi wspierałam ich od miesięcy. Nie chciało mi się kłócić.
Następnego dnia zadzwoniłam do agencji i znalazłam nianię o imieniu Maria, która przychodziła parę razy w tygodniu, bym mogła się wyspać lub spokojnie popracować. Kiedy mój urlop macierzyński dobiegał końca, wynegocjowałam z szefem elastyczny grafik. Dwa dni pracy zdalnej, a trzy w biurze. W te trzy dni Maria zostawała z Igorem. Było mi trudno pogodzić obowiązki mamy z wymagającą pracą, ale widok uśmiechniętego malucha rekompensował mi wszystkie trudy. Wkrótce zauważyłam, że moja rodzina traktuje Igora jak zbędny dodatek. Niedzielne obiady odbywały się bez większego entuzjazmu wobec dziecka. Nie mieli nawet żadnych zabawek, nie zadbali o miejsce, gdzie mógłby się bawić. Gdy zaczął raczkować, mama narzekała. Jaki on ruchliwy! Czy nie możesz go upilnować, żeby niczego nie dotykał? Mamo, on ma trzy miesiące więcej niż noworodek, musi poznawać świat, odpowiadałam zmęczonym głosem. Im Igor był starszy, tym bardziej dostrzegał, że dziadkowie i ciotka nie chcą się nim zajmować. Zaczął się ich wstydzić. Chował się za mną, bojąc się, że go skarcą. Pewnego dnia Monika pojawiła się u mnie bez zapowiedzi. Igor bawił się klockami, a ja przeglądałam papiery z pracy. Cześć, rzuciła. Możemy pogadać? Jasne, co się dzieje? Ustaliliśmy z Kubą termin ślubu. Wspaniale. Kiedy? piętnastego czerwca. Zarezerwowaliśmy taką piękną salę z widokiem na Wisłę i mam już wybraną sukienkę, oznajmiła z zadowoleniem. Ale potrzebuję twojej pomocy. Myślałam, że chodzi o poradę w sprawie organizacji czy wybór menu. Oczywiście, co tylko mogę. Bo widzisz, koszty nas trochę przerosły. Sala, catering, dekoracje, kwiaty, fotograf. Łącznie jakieś siedemdziesiąt tysięcy złotych. Prawie zadławiłam się kawą. Siedemdziesiąt tysięcy? To sporo. Jak na prawdziwe wesele, to i tak mało. Oburzyła się. Słuchaj, liczę na twoje wsparcie finansowe. Patrzyłam na nią osłupiała. Monika, nie mam takich pieniędzy, by ci je tak po prostu dać. Mam teraz dziecko. Muszę dbać o jego potrzeby, oszczędzać na przyszłość. Jasne. Popatrzyła na Igora, który właśnie układał klocki i w jej oczach zobaczyłam coś na kształt żalu czy nawet złości. Porozmawiam z Kubą, może wymyślimy coś innego. Wyszła niemal trzaskając drzwiami, ledwie odpowiadając na wesołe papa Igora. Odnosiłam wrażenie, że wyrosła między nami ściana, którą trudno będzie zburzyć. Przez kolejny tydzień panowała wymowna cisza. Żadnych telefonów od mamy, żadnych wiadomości od Moniki w sprawie ślubu. Aż pewnego sobotniego wieczoru, gdy kąpałam Igora, zobaczyłam na Instagramie Moniki nagranie Kolacja rodzinna u rodziców. Nie mogę się doczekać. Zaskoczyło mnie to, bo nikt mnie nie zaprosił. Napisałam do mamy, jaka kolacja? Myślałam, że niedzielne obiady są co dwa tygodnie.
Odpowiedziała mi dopiero po paru godzinach. Oj, taka mała imprezka. Pomyśleliśmy, że i tak nie będziesz chciała wychodzić z Igorem tak późno. Tyle, że zawsze spotykaliśmy się o osiemnastej, a to nie była pora przekraczająca godziny snu dziecka. Zrozumiałam, że zostałam celowo wykluczona. Okej, pomyślałam. Skoro tak, nie będę się narzucać. Niedługo później Monika wysłała mi przez pomyłkę filmik na komunikatorze. Włączyłam go, myśląc, że to coś dla Igora, ale zobaczyłam nagranie ze stołu w jadalni rodziców. Ktoś kamerował telefonem, pewnie po drinku, bo obraz się chwiał. Tata unosił kieliszek. Za nas! Wzniósł toast. Za rodzinę! Dodała mama. A propos rodziny, dobiegł głos Moniki spoza kadru. Zauważyliście, jak Karolina się zmieniła po tym dziecku? Serce zamarło mi w piersi. No ba! Burknął tata. Kiedyś tak chętnie płaciła za wszystko, a teraz ciągle tylko Igor to, Igor tamto. Pamiętacie, jak cieszyła się z nowego auta? Dodała mama. A teraz tylko muszę odłożyć na przyszłość Igora. Ha! Zaśmiała się Monika. I wyobraźcie sobie, chciałam siedemdziesięciu tysięcy na wesele, a ona była w stanie dać jedynie trzydzieści. Kiedyś nie byłoby problemu. Gdyby tylko posłuchała nas na początku i pozbyła się tego kłopotu. Westchnęła. Mama, wszystko byłoby normalnie, to dziecko wszystko popsuło, dodał tata. Karolina nie jest już tą samą osobą. To wypijmy za dawne czasy, zanim przyszedł Igor. Monika zaśmiała się i nagranie się urwało. Zamarłam. Z telefonem w ręku, łzy ciekły mi po policzkach. Igor wesoło pluskał się w wannie, nieświadomy mojego stanu. Otrzymałam sekundę później powiadomienie, że Monika usunęła film z czatu. Pewnie zorientowała się, że wysłała go nie do tej osoby, co chciała. Następnego ranka zadzwoniła do mnie. Hej, wszystko w porządku? Co u Igora? W porządku, powiedziałam chłodno, ukrywając drżenie w głosie. Aha. Słuchaj, a co z tym przelewem na wesele? Spokojnie. Zrobię go wkrótce. Rozłączyła się wyraźnie ucieszona, że nie poruszyłam tematu filmiku. Tyle, że ja miałam już plan. Zalogowałam się na konto bankowe i zamiast wysyłać pieniądze Monice, anulowałam wszystkie zlecenia stałe. Na spłatę kredytu rodziców, na opłaty za media i na czynsz za mieszkanie siostry. Minął tydzień. Pierwsza zareagowała mama, która zadzwoniła z paniką w głosie. Karolina, bank poinformował nas, że nie dostali przelewu na ratę. To chyba jakieś nieporozumienie. Żadne nieporozumienie. Już nie będę płacić waszych rachunków. Zapadła.
Cisza. Karolina, my przecież nie mamy pieniędzy. To już nie jest mój problem. O co ci chodzi? Mama uniosła głos. To przez to, że nie zaprosiliśmy cię na tę jedną kolację? To Monika tak zadecydowała, nie my. Chciałabym coś wam pokazać, powiedziałam zimno. Ale chyba sami wiecie co. Odtworzyłam ten filmik jeszcze raz, chociaż nie mogli go usłyszeć przez telefon. Mnie wystarczył jeden raz, by pamiętać każde słowo. Dobrze więc, rzuciłam. Już nie chcę, żebyście nazywali mojego syna kłopotem czy problemem. Następnego dnia wpadli do mnie wszyscy troje. Mama i tata z gniewem w oczach. Monika wyglądała na wściekłą i przerażoną jednocześnie. Otworzyłam drzwi, nie zapraszając ich nawet do środka, ale wepchnęli się sami. Co ty wyprawiasz? Krzyknęła Monika. Mój właściciel mieszkania zadzwonił, że nie dostał czynszu. Przestałam płacić, powiedziałam spokojnie. Tak zdecydowałam. Tata ciskał gromami z oczu. Jak możesz tak traktować własnych rodziców? Nie stać nas teraz na raty. Jesteście w dobrym zdrowiu. Możecie pracować, a Monika może znaleźć tańsze mieszkanie. Jesteś podła, warknęła Monika. Zawsze byłaś taka hojną siostrą, a teraz? Teraz jestem przede wszystkim matką, a wy nazywacie mojego syna kłopotem i żałujecie, że się urodził? Spojrzałam na nich z goryczą. Nie zgadzam się na takie traktowanie. Przecież mieliśmy wypite, tłumaczyła się mama. Gadaliśmy bzdury, nic nie mieliśmy na myśli. Jasne, usłyszałam to, co naprawdę o nas myślicie. Więc zostawisz nas tak na lodzie? Zapytał tata niedowierzająco. Nie powinnam była brać odpowiedzialności za wasze życie. Chcecie pieniędzy, to znajdźcie pracę. Monika zacisnęła pięści. W takim razie nie licz na to, że będziemy się bawić w jedną wielką, szczęśliwą rodzinę. Już nie liczę na nic, odpowiedziałam z chłodem. Wyszli trzaskając drzwiami. Przez kolejne tygodnie próbowali się kontaktować. Zostawiali wiadomości na automatycznej sekretarce. Pisali listy. Zablokowałam numery, listów nie otwierałam. Od znajomych dowiedziałam się, że mama podjęła jakąś pracę na pół etatu, tata zaczął jeździć jako kierowca w firmie przewozowej, a Monika wróciła do domu rodziców, bo nie stać jej było na mieszkanie. Ślub został odłożony bezterminowo. Czy było mi żal? Czasem w nocy budziłam się z wątpliwościami, czy nie postąpiłam zbyt ostro. Potem spoglądałam na śpiącego Igora i przypominałam sobie każde słowo, które w tym nagraniu padło. Nie, zrobiłam słusznie. Nie chciałam, by mój syn wzrastał w atmosferze niechęci i wytykania, że wszystko przez niego. Pół roku później awansowałam w pracy. Na pamiątkę zabrałam Igora na nowy plac zabaw nieopodal. Obserwowałam, jak biega i śmieje się w promieniach słońca. Tylko my, synku, powiedziałam, kiedy przybiegł, by się przytulić. Tylko my, tylko my, powtórzył.
Radośnie Igor, a ja uśmiechnęłam się przez łzy szczęścia. Miałam jego, on miał mnie i to nam wystarczało.